Witam, ja jestem RichieScholz i wraz z moim przyjacielem Szymonem zapraszamy na kolejną mapkę Escape.
Siemka.
Witam Ciebie serdecznie.
Siema, siema, witam wszystkich.
Mapka została zrobiona przez Judasza. <clears throat> Tak więc zacznijmy od zasad, a potem nagrywamy.
Niszczymy bloki tylko, które musimy. Dozwolone komendy to timeset i teleportowanie. No to timeseta właściwie od razu można użyć.
No właściwie tak. Co 5 leveli znajdziesz jedzenie, a potem nie oszukuj.
Tak.
O, i po prostu.
I tutaj była jakaś zasada, ale niestety zrobiłem sobie tędy wejście i już jej nie ma.
Tak, ponieważ nie zauważyłeś, że tu jest takie piękne wyjście.
Tak, właśnie.
Dobra. Prawdopodobnie nagramy to w dwóch partach, ponieważ nie chcemy, żeby materiał trwał dłużej niż 20 minut.
Albo więcej, to zależy od naszej inteligencji. Tak, idziemy.
Idziemy.
Level... A, pierwsze 5 leveli dotyczy pytań z wiedzy podstawówki i gimnazjum.
Z podstawówki gimnazjum.
Level pierwszy, matma.
Level pierwszy.
No.
25 minus 3 plus...
Aha, znowu nam Jeb ukradł skiny, żeby nie było.
Znaczy akurat nie ukradł u mnie, bo ja widzę.
Tak, to mi non stop kradnie. Przesuń się. 25 minus 3 plus 8, 11.
Najpierw to, co jest w nawiasie.
Najpierw to co w nawiasie, czyli 25 minus 11.
25 minus 11 to jest 14 razy 3 to jest 30, 42.
14. 30, 42.
Czekaj, co tutaj mamy? 7, 8, 5. Aha, dobra, to będzie trzeba zrobić tak.
No chyba nie.
4 i 2. A!
Wow, brawo. Level drugi.
Level 2.
<clears throat> Język polski, autor Hamleta.
Hamleta, Shakespeare.
Shakespeare?
Tak, Shakespeare. O, świetnie.
Level trzeci.
Level trzeci. Ej, widzę geografię.
Data powstania Rzymu. Wiesz?
Czekaj. Aha, Rzym. Data powstania Rzymu. Czekaj, czekaj, czekaj. Data powstania Rzymu to był rok... Gdzie mam to Google Now? Czekaj.
<laughs> Co za cheater.
Data powstania Rzymu. A! Po co mnie bijesz?
No kiedy?
Czekaj. Data powstania Rzymu.
Rozpoznają mowę. Dobra, czekaj.
<laughs>
Tak, zalety Samsunga Galaxy S3.
Szpaner.
Moi drogi, data powstania Rzymu jest to rok... Tak, wolny internet w domu nawet.
No, nie mogłeś na przeglądarkę wejść.
No już, czekaj. Nawet, wiesz, że na Wikipedii nawet... Dziwnym trafem, czekaj.
753, 753, tak powiedzieli. Ale czy tak?
Error 503. Wikipedia nie działa.
<laughs> 753, możliwe to?
Więc zdaje mi się, że wcześniej, ale sprawdźmy. 7, 5, 5, nie, gdzie jest?
Tu, tu.
5, 3.
Ha, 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 ha.
Lol. Wydawało mi się, że
Geografia. Kolor flagi Danii. Biało, biała, czerwona, biała?
no, chyba tak.
Zobacz. Biały i
Ty próbuj, ty. Ja otwierałem już kilka razy.
jest.
Czerwona, biała przecież to jest Dania.
Level 5.
Tym krzyżem.
Sport. Wiek Cristiano Ronaldo w 2012 roku. No na pewno.
Ej, nie, dobra, to są już jaja.
No właśnie. Dobra, ja sprawdzam.
<laughs> Spoko.
Urodził się w
W roku 85.
85.
To jest 15, 25, 27 lat.
Czyli 15. No to dawaj. 2 i 7.
Aleluja.
Pierwszy 5 level za tobą. Smacznego. Jabłuszka. Drugą masz dla siebie.
<laughs> Spoko.
Wyspa. Dźwignia, mam dźwignię, mam dźwignię. Level 7.
Ej, stary, spokojnie, ja też tam muszę dojść.
Level 7.
Mam dziwne wrażenie, że... Aaaa! Co to było?
Level 7.
Po co?
4 do góry, 3 w prawo, 2 do góry.
Wait. 4 do góry, 3 w prawo, 2 do góry.
Wiem, <laughs> może tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Mogliśmy coś niszczyć? Piasek?
Tak, że...
Nie?
Ała!
No to...
Wait, czekaj, bo może być gdzieś...
Jesteś pewny? Czekaj, czekaj, czekaj.
Jest!
Nie, nie, o, zepsuliśmy mapę.
Tak, tu. Stary, tu jest. Otworzyło się.
Ej, bo zepsułem mapę. <laughs>
Czemu?
No to chodź tu na dół.
Wiesz co? Czekaj, muszę sobie to No już.
Chodź tu na dół. No tutaj tą dziurą, co ja wszedłem, chodź.
Gdzie na tu? Co?
<laughs>
O, dobra, nie, <clears throat> nieważne, najwyżej coś się zepsuło.
Ty destrukcyjna bestio.
<clears throat> To nie moja wina, ten piasek był taki, taki kuszący.
<laughs> Tak, kochasz piasek. Zwalaj wszystko na ten biedny, mały piasek.
Dobra, ale tak w ogóle to o co tutaj chodziło? Aha, tu coś jest.
Żeby się otworzyło tamto przejście.
To?
Geronimo!
A co, jak ty to zrobiłeś?
Normalnie. Chodź tu.
Dobra, nieważne.
No wbijaj się, tu jest dziura.
No czekaj, bo miałem jakieś badziewia. <clears throat>
Boję się, od razu mówię. Co
O, ho, ho. Level 7, łatwy parkour. Tak, na pewno bardzo łatwy.
no. Wiesz co, jak spadnę, to nie będzie łatwe.
Wszystkie parkoury są takie proste.
Wiesz co, na ten na razie nie narzekam. Aaaa! Dobra, ja się nie odzywam, jak przechodzę. Szymon przekazuje ci pałeczkę.
Jestem mistrzem w skakaniu.
Przyszedłeś?
Czekaj, bo chyba trochę poszedłem inaczej, ale nieważne.
Fuck.
O lol, to jest takie trochę wysokie sobie, zobacz.
Oh man. A ja myślałem, że wiesz.
Ale tutaj praktycznie wszędzie skaczesz na raz. W ogóle nie trzeba sprinta używać. Nie no, jest łatwiej faktycznie.
Ja za każdym razem używam sprinta.
Ja nie, jak mam krótkie skoki, to się staram go nie używać, bo wtedy można przesadzić łatwo.
Ja na shifcie zawsze wtedy ląduję. Lol, czekaj, bo mnie coś albo laguje się, albo coś mi spacja nawala. No, fuck. Dobra, no skaczemy na shifcie.
Ja już jestem <clears throat> level 8. Znowu timelapse.
A czekaj, zaraz mnie teleportujesz.
<laughs> No, na pewno, nie ma.
Jak... O ty. Dobra, to materiał będzie trwał chwilę dłużej.
To się skup.
Kurwa mać.
Wiesz o tym, że Cristiano Ronaldo waży 84 kg?
O stary, to on jest cięższy ode mnie o prawie 20 kilo.
Ma 186 cm.
To tyle co ja. O ile niższy jest od ciebie?
Nie wiem, 30?
O kurczę. To z ciebie...
Znaczy nie, w sensie, że on ode mnie niższy jest 30. Ja mam 2 ileś tam, nie chcę się liczyć.
No dokładnie.
Dobra, chodź.
Czekaj, ja już jestem... Aaaa!
Dobra, właśnie widzę, jak jesteś.
Nie! Przeżyłem! God damn it. Ej!
Czekaj, tu coś było napisane. Level 8. W ogóle po co mi była ta dźwignia?
Tak. Nie wiem. Ja nawet nie wiem, jaka dźwignia.
No, wziąłem tam, gdzie była ta wyspa, to wziąłem stamtąd dźwignię.
No, bo trzeba było otworzyć to tajemnicze przejście, a ty je rozbiłeś po prostu.
Aha!
No.
Nie, nie lubię skakać po lodzie. W ogóle jak skaczesz po lodzie, to się nie zatrzymuj.
Wiem.
Kur. Teraz on będzie pierwszy. Nie! Nie może być!
Stary, to jest tak wysokie, że nie ma szans.
Spadłeś?
Nie.
Kurde. Nie, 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 nie.
<laughs> Tak, to jest chamstwo. Spadłem częściowo.
He, he, ale trochę niżej. Nie na sam dół. Ale teraz ja jestem pierwszy, patrz.
No hej! Banie. Czekam, aż spadniesz.
Dzięki.
<laughs>
No to się nie doczekasz. Bo jestem przy levelu 9.
Jesteś na górze? To mnie teleportuj, bo ja strasznie, strasznie w ogóle dzisiaj nie mam wyczucia.
Gdzie jesteś?
Na samym dole?
Łap level 9.
Dawaj. <laughs> O ty faj. Dobra, ostatni raz się teleportuję, od razu mówię.
Tak, na pewno, ale przecież to były dozwolone komendy.
Wiem, ale nie chcę być na lamę.
<laughs> Jesteś lamą.
Padaj. Czekaj, bo tutaj coś się...
Jeszcze ani jednego parkura nie przelazłeś.
No nie, to prawda.
Ja mam dźwignię, któraś lol, ale bug.
O! Dobra, to...
Która może się do czegoś przydać.
Wiem, zaraz zobaczysz do czego.
No, nie no, na razie to nie. Hehehe. Czekaj, zrobię dzień.
Przepraszam na sekundę.
Nie, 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 co za bug. Uff.
Przepraszam za tą krótką przerwę, ale musiałem iść pomóc w czymś rodzicom.
Nakarmić chomika.
Dokładnie. Jak to się ładnie było. Czekaj, to trzeba sobie w dół dać.
No. No, jest.
Fuck, spadłem.
<laughs> Level 10, dostaj się na górę. Po drzewku? Tutaj już chyba wyjdziesz bez jaj. To znaczy w sensie tamto. Z pistonami. Pizdonami.
Pizdonami, dokładnie. Wiesz co, powinienem to przejść, bo to nie może być.
Au.
Po co ten sticky piston został wysunięty?
No musisz go schować. Znaczy nie, no nie chowaj go, no bo ja sobie na niego wskakiwałem.
Dobra.
Trzeba się dostać na górę po jakimś niemalże labiryncie.
Bo... Tak? To wiesz co, to zaczekaj na mnie, bo ja zaraz już tam...
<laughs> Już jestem. Skrzynia, skrzynia, bogactwo, następne 5 leveli za tobą.
Czekaj.
Złote jabłko, złote jabłko,
Dobra, ja już jestem. Ej, ja już przyszedłem. Level 10, dostań się na górę.
złote jabłko, złote jabłko. Ciekawe, czy będzie w której coś innego. W ogóle mieliśmy grać na Peacefulu, czy nie?
Czekaj, daj mi chwilę, bo ja... Nie było informacji. Nie było informacji na takowy temat.
O! Jezus, ile skrzyń.
Gdzie ty jest? O Jezus Maria, ile skrzyń.
No.
Ja przyszedłem, już przyszedłem.
Już wszystkie przeszukane.
A właśnie, że nie. Tutaj złote jabłko, złote jabłko, złote jabłko.
No, tutaj kilka nie było. Level 11 skacz po drzewach na górę.
Na górę. Spoko! Wiesz co, może jakaś sadzonka by się nam przydała. Zaczekamy, aż wyrośnie potem.
Co?
I sobie zrobimy łatwe przejście.
Czy te... O, nie, myślę, Jezus, pomylił mi się blok drzewna ze skrzynią.
No, mnie też. Aha. To... You are so smart!
Gdzie teraz? Tutaj?
Wiesz co, ja na razie się zgubiłem u siebie.
Ja już jestem. Ej, to łatwe coś. Jak sobie wyjdziesz tutaj na górę do levelu 12, Nether Parkour, to popatrz sobie tak w górę fajnie. <laughs>
No
No dawaj, chodź, czekam na ciebie.
spoko.
Gdzie ty jesteś?
Czekaj chwilę. Zresztą my już nagrywamy... Czekaj, bo chyba obiad mam.
15 minut.
Proszę? Okej. Dobra, tak więc kończymy teraz pierwszego parta.
To chodź tu do mnie, czekaj.
Czekaj, do mnie teleportuj i kończymy pierwszego parta.
Tak.
Tak więc dziękujemy wam bardzo za obejrzenie tego pierwszego odcinka. Za niedługo, ponieważ dzisiaj pojawią się oba, wrócimy do was. Tak więc dziękujemy bardzo i do zobaczenia za chwilę.
Właśnie.